Witam. Z tej strony Dariusz Kryger, Home Food Kryger i dziś będziemy gotować makaron carbonara. Makaron, spaghetti carbonara. Co będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować pół kilograma spaghetti. Pół kilograma spaghetti. Będziemy potrzebować śmietanę, 2 jajka, 500 gram boczku świeżego. Ja tu już mam pokrojony boczek, żeby było sprawniej i szybciej.
Taki też można kupić w sklepie pokrojony już.
Taki można kupić, tak, dokładnie w sklepie. Oryginalny przepis jest taki, że carbonara robi się z podgardla. Wieprzowego podgardla, ale no tutaj no podgardle tak nie bardzo, ja nie bardzo przepadam, wolę boczek. Wolę boczek, będziemy potrzebować parmezan, pieprz, sól. I od czego zaczynamy? Kochani, zaczynamy od tego, że nastawiamy, żeby to było sprawnie i szybko, wodę. Nastawiamy wodę na makaron. Wodę trzeba oczywiście osolić odpowiednio. W momencie, kiedy woda zacznie wrzeć, wrzucamy makaron. Makaron gotujemy al dente. Przeczytaj na opakowaniu jak długo, bo różne firmy, różne marki mają różnie to. I mój makaron, ten, który ja tutaj mam, go trzeba gotować jakieś 8 minut, między 7 a 8. Gotujemy 7, żeby był al dente. Ok? Co dalej? Dalej nastawiamy patelnię na boczek. Nastawiamy patelnię na boczek. Boczek nie dajemy tłuszczu, tak? Nie dajemy tłuszczu, żeby to nie było za tłuste. Wrzucamy boczuś i podsmażamy go. Jak puści tłuszcz, powiem co dalej. Nie solimy. Teraz nie solimy. Ok, tutaj boczuś nam już ładnie skwierczy. Zobaczcie, daliśmy na suchą patelnię, on nie puścił dużo tłuszczu. Zobaczymy, jak puści za dużo tłuszczu, ten tłuszcz troszeczkę odlejemy, żeby nie było tłusty. Ja nie lubię takiego tłustego. Woda się gotuje i wrzucamy makaron do wrzątku. Pamiętajcie, nie łamcie tego makaronu. Róbcie tak, żeby on w całości ładnie się zanurzył w wodzie, powoli można go... On będzie powoli dochodził i wtedy można go ładnie tutaj powoli zrobić, żeby zanurzył się cały w wodzie. On się zrobi elastyczny, o. Widzisz? Pamiętaj, żeby mieszać go co jakiś czas. Zobaczcie, boczuś jest na małym ogniu, nie jest na maksymalnym, żeby go nie spalić, ale ma się powoli wytopić ten tłuszcz, tak? Bo to jest boczek, no czyli ma tą słoninkę, ma ten szpek i to wszystko musi się ładnie wytopić. Makaron mieszamy co jakiś czas, robimy delikatnie, żeby nie pozrywać, żeby się kawałki nie porobiły, tak? I żeby się nie pokleił. To jest to. I teraz przygotujemy jeszcze jajeczka. Oddzielimy Oddzielimy białko. Potrzebujemy żółtka. Potrzebujemy tylko żółtka. Ja to robię w rękach, bez rękawiczek. Zawsze powtarzam, że ja się swoich zarazek nie boję. To są moje. Gotuję dla siebie plus swojej rodziny. Oni mówią, że jak moje zarazki, to moje. <laughs>
Jak twoje, to i moje, ale jak moje, to już nie twoje.
Tak. Tak, dokładnie. Pamiętaj, że kuchnia to jest nie pole bitwy, tylko plac zabaw. Więc bawmy się i nie spinajmy za bardzo. Dobrze, mamy żółtka oddzielone, będziemy to potrzebować. Teraz troszeczkę damy pieprzu mielonego na boczuś. Tak. Słuchajcie i zobaczcie tutaj. Nie ma dużo tłuszczu, więc ja nie będę tego odlewał. Ale boczuś już jest ładnie taki spieczony, więc damy teraz, ja robię dla 4 osób, więc damy tutaj 400 ml śmietany 30% ja używam. Śmietanka 30%. To musimy doprowadzić do wrzenia. Tak, sosik nam już się gotuje. Pięknie, zobaczcie, tłuszczu takiego dużo nie ma. Makaron już jest ok, więc będziemy go odlewać. Tu wyłączymy palnik. I pamiętaj, żeby makaron zahartować, czyli przepłukać zimną wodą, żeby on nam się nie zrobił taki ciapowaty. No ja nie lubię takiego. Dla mnie makaron musi być al dente. Tak się nauczyłem i to mi bardzo smakuje, bardzo pasuje. Przepłucz zimną wodą, lodowatą. On wtedy nie puszcza reszty mączki. Dobrze. Tak, teraz dodajemy makaron. Ja robię dla 4 osób. To pewnie cały nie wyjdzie. Zobacz to. Pięknie wygląda. Dodamy jeszcze troszkę. Teraz dajemy pieprzu.
Pamiętasz, ja mówiłem, żeby nie solić boczku, dlatego że boczek sam w sobie ma sól, więc ten sos nie wiem, dopiero teraz sprawdzę, czy jest wystarczająco słony. To jest ważne, żebyś po prostu nie przesolił sobie potrawy. Tak, ja teraz dopiero dosolę to i dodam parmezanu. Podkręcę tutaj kuchenkę, żeby to się szybciej nam zaczęło robić. O. Mamy sól. Damy troszkę parmezanu, żeby to związało ładnie. I teraz trzeba doprowadzić, żeby ten sos zaczął się gotować. W międzyczasie, wiesz co, no ja po prostu lubię dużo zielonego, pietruszki, bazylii, w potrawach różnych. I ja lubię dać trochę, nie dużo, bez przesady, ale troszeczkę pietruszki zielonej, troszkę bazylii. Ty nie musisz. Ty nie musisz, zobacz, mam to pokrojone i mogę teraz dodać to do sosu. O. Wrzucamy tutaj do sosu i mieszamy. Ważne jest, żeby to też pod koniec dopiero dać, tak? O. Tak. Tak, sosik, zobaczcie, nam się już ładnie tutaj przygotował. Makaron jest gorący. I teraz zobacz, co ja robię. Ja teraz wyłączam już palnik. I pamiętasz, oddzielałem żółtka od białka. Teraz na wyłączonym palniku białka zostawiłem do czegoś innego, a same żółtka daję tutaj, żeby ten sosik jeszcze zagęścić, tak? I teraz trzeba dobrze wymieszać z tymi żółtkami. O, i to ładnie to żółtko nam zagęści, zwiąże ten sos ładnie z makaronem. Ale na wyłączonym palniku, żeby tego nie... To ma się tylko ładnie zagęścić. O, dokładnie tak, widać, że się zrobił bardziej żółty już ten makaronik. To żółtko jest ładnie rozprowadzone i możemy nakładać na talerze. Proszę bardzo. Ups. Piękne spaghetti.
Tak. Na górę posypiemy jeszcze parmezanem pięknie. O, voila. Proszę bardzo, mamy carbonara. Pamiętaj, jeśli to Ci się spodobało, jeśli smakuje Ci to, co tutaj widzisz, ta kuchnia pomaga Tobie w codziennych jakichś takich obowiązkach, zasubskrybuj mój kanał, a będziesz miał, jak zasubskrybujesz, na bieżąco dostęp do następnych przepisów. Pozdrawiam, Dariusz Kryger.